Szanowni Państwo, na terenie całego kraju trwa Narodowy Spis Powszechny. Na terenie gminy do dnia dzisiejszego spisało się około 46% naszych mieszkańców. Zachęcamy wszystkich do udziału. O szczegółach i zasadach spisywania się powie pani Kinga.
Formą podstawową spisu jest spis internetowy. Metodami uzupełniającymi jest spis bezpośredni lub telefoniczny prowadzony przez rachmistrza spisowego. Rachmistrzowie spisowi prowadzą czynności od 4 maja bieżącego roku. Prowadzą spis głównie w formie telefonicznej. Telefony są wykonywane z dedykowanej specjalnie do tego linii telefonicznej. Jest to numer telefonu, na który należy zwrócić uwagę. Jest to numer warszawski z kierunkowym 22 828 8888. Także bardzo proszę, żeby Państwo zwrócili uwagę, z jakiego numeru jest wykonywane połączenie, ponieważ jest to jedyny numer, z którego rachmistrz spisowy dzwoni do Państwa. Od końca sierpnia bieżącego roku czynności spisowe będą również wykonywane przez rachmistrza spisowego w terenie. Można rachmistrza spisowego zweryfikować zarówno na stronie internetowej www.spis.gov.pl, jak również na numerze infolinii 22 279 9999 oraz w godzinach pracy urzędu u koordynatora spisu, którym jestem ja. Można się skontaktować i sprawdzić, czy rachmistrz spisowy faktycznie nim jest. Należy również pamiętać, że do momentu skontaktowania się z Państwem przez rachmistrza spisowego można dokonywać spisu internetowego. Jeżeli rachmistrz się z Państwem skontaktuje, nie można odmówić mu odpowiedzi na pytania. Także należy na to zwrócić uwagę. Czemu służy spis powszechny? Ponieważ wiele osób nie ma takiej świadomości, czemu w zasadzie ten spis służy. Spis jest dokonywany raz na 10 lat przez Służby Statystyki Publicznej z udziałem gmin, w tym koordynatorów, gminnych komisarzy spisowych. Z tego względu, że daje nam to różne odpowiedzi na temat przemian, faktycznych przemian społeczno-gospodarczych na terenie całego kraju. Daje odpowiedzi w różnych ważnych dla nas sprawach życia społecznego oraz stanowi podstawę do ustalania budżetów, subwencji, dotacji dla gmin naszego kraju. Także uważam, że jest to bardzo ważna sprawa dotycząca nas wszystkich i Powinniśmy o to wspólne dobro jednak zadbać. Także zachęcam Państwa serdecznie do udziału. Można się spisać do 30 września. Nadmieniam również, że odmowa udziału w spisie, brak spisu wiąże się z odpowiedzialnością państwa, tak? Ponieważ jest to obowiązek. Za odmowę udziału w spisie grozi kara grzywny do 5000 zł. Za podanie nieprawdziwych danych jest przewidziana kara pozbawienia wolności do lat 2. Na terenie gminy Świdwin prowadzone są również czynności spisowe z udziałem członków Gminnego Biura Spisowego, jak i rachmistrza spisowego. Aktualny harmonogram jest publikowany i aktualizowany zarówno na stronie gminy, BIP-ie gminy, jak i mediach społecznościowych. Czynności spisowe są prowadzone od czerwca. Wszelkie informacje dotyczące tej akcji są również wywieszane na tablicach ogłoszeń gminy. Także mogą się Państwo spisać zarówno w tych punktach spisowych, jest również możliwość spisania się w godzinach pracy urzędu na stanowisku spisowym do tego przygotowanym. Pracownicy Gminnego Biura Spisowego udzielają wszelkiej możliwej pomocy dotyczącej spisu. Wszelkie dane zbierane są za pomocą bezpiecznych systemów informatycznych. Za bezpieczeństwo tych danych odpowiada prezes Głównego Urzędu Statystycznego.